Dzień dobry, dzień dobry, kochane farmazonki. Witam Was z mojego farmazonkowego biura sklepikowego, z którego to teraz można nadawać, kochani, do woli, w spokoju, w niezmąceniu niczym. Dzisiejszy temat co tak naprawdę nas, kochani, kształtuje i co kształtuje nasze życie najbardziej. Nie jest to nic odkrywczego, ale dla niektórych może być odkrywcze, kochani, więc warto o tym porozmawiać. To, co najbardziej kształtuje nasze życie, kochani, to są nasze przekonania i to, w co uwierzymy, że jest prawdą. I to nadaje biegu naszej bezsensownej egzystencji, kochani. Bo jak może wiecie lub nie wiecie, może wam się wydaje, że jakieś sprawy ludzkie są ważne, ale tak naprawdę życie jest tylko dla życia i dla doświadczenia życia, a niekoniecznie po to, żeby jakiś wielki z tego zrobić ambaras. <laughs> Dlatego to, co się dzieje, to, co jest teraz, bo zawsze jest tylko teraz, jak wiemy. Jeden teraz się kończy, to drugi teraz się zaczyna. Przeszłość i przyszłość nie istnieją. Jest tylko ciąg terazów.
Więc to możemy zrobić, jak już znaleźliśmy się na tej planecie, kochani, to to, żeby uczynić ten nasz teraz cudownym. Jeśli jakiekolwiek przekonania nam się nie podobają, nas blokują, przeszkadzają w naszym życiu, żeby było ono pełne i radosne i żeby to życie było dla nas miłym doświadczeniem, musimy niezwłocznie popracować, żeby zmienić te przekonania na tyle trwale, żeby cel tej zmiany był taki, nie, wynik tej zmiany był taki, żeby po prostu się dobrze czuć i osiągnąć jakiś tam efekt wymarzony. Więc jeśli z domu dostałeś jakiś brzydki program i doświadczenie życiowe twoje pokazuje, że to nieprawda, czego cię nauczono, to po prostu zmień to. Powiedz sobie szczerze, że nie akceptujesz tego, tej prawdy wyniesionej z domu czy od społeczeństwa i zacznij na co dzień ustalać swoją prawdę, w której ty się czujesz dobrze i która jest poparta twoją z kolei wiarą i twoim doświadczeniem życiowym, że tak jest dobrze. Oczywiście należy tutaj wspomnieć również o uczuciu w sercu, że jeśli coś czujesz, że nie jest dobre, to po prostu nie jest dobre ani dla ciebie, ani dla innych. I uwierz po prostu wszystkim skarbom, które masz wewnątrz, tak? Swojej inteligencji, swojej intuicji. Wszystko jest in, czyli wszystko masz wewnątrz. Swojemu instynktowi, że jeśli coś ci nie pasuje, to po prostu, czy ktoś, to musisz to zmienić. I nie oglądać się na nic, Tylko na siebie. Bo kochani, dopóki ktoś nie płaci za twoje utrzymanie, ja zawsze mówię, nie opłaca twoich rachunków, nie daje ci pieniędzy, a próbuje mieszać w twoim życiu, nie ma on w tym życiu niczego do szukania, niczego do nakazywania i niczego do wymagania. Jak ktoś za ciebie nie płaci, cię nie utrzymuje, to nie ma nic do gadania. Musisz liczyć na siebie. Dlatego ja też na siebie liczę. Mój sklepik jest otwarty. Czekam na moje wspaniałe klientki lub klientów. Tylko takich, którzy docenią zarówno te produkty, jak i tą wspaniałą obsługę, kochani. I tym optymistycznym akcentem kocham Was, życzę Wam miłego dnia dzisiaj i do zobaczenia. Pa!